Cześć! E, witam Was w kolejnym filmie w ramach e, challenge'u Lepsza Ja dwa tysiące siedemnaście. E, dzisiaj jest już kwiecień, więc pora na kolejne wyzwanie i w tym miesiącu na początku mieliśmy nagrać coś związanego z takim treningiem wytrzymałościowym, e, ale stwierdziłam, że w sumie średnio się to nadaje na wyzwanie, więc e, planuję taki film nagrać, ale jako taki po prostu osobny film, więc dajcie znać, czy coś takiego Was, by Was interesowało. I postanowiliśmy, że w tym miesiącu tematem przewodnim będzie stabilizacja, bo zauważyłam, że bardzo dużo osób pomija ten etap um, treningu, przez co później są właśnie problemy z utrzymaniem brzucha w martwym ciągu i tak dalej, i tak dalej. Bo jedynym w sumie ćwiczeniem na mięśnie głębokie, jakie większość osób robi, jest deska. Ona jest oczywiście świetna, ale jest też dużo innych ćwiczeń, które warto by było włączyć, czy w rozgrzewkę, czy właśnie już w sam trening siłowy, czy na przykład już takie um, odpoczynek po treningu. Więc to jest, to jest właśnie wyzwanie na ten miesiąc, czyli włączacie w swój trening elementy ze stabilizacji i piszecie, jak Wam szło. Więc ogólnie to jest tak zwany trening mięśni głębokich czy mięśni koru. W skład tych mięśni wchodzą mięśnie brzucha, mięśnie przykręgosłupowe i mięśnie dna miednicy, ale nie chcę się tutaj też rozwodzić dokładnie na tym, bo po pierwsze nie jestem fizjoterapeutą. Będę to teraz zaznaczać w każdym filmie, żeby nie było. I po prostu chciałabym skupić się tutaj właśnie na ćwiczeniach, jako że to jest wyzwanie, a nie taki bardziej film sam w sobie. Ale jeżeli coś takiego by Was interesowało, to dajcie znać, douczę się i coś takiego nagram. I są właśnie w tych, w tych ćwiczeniach takie, które możecie właśnie wykonywać jako trening siłowy i może najpierw od takich zaczniemy, bo mam tu pozaznaczone je. No i pierwsze z nich to jest tak zwane ball rolling i to ćwiczenie jest w dużej mierze na pośladki, na dwugłowę, ale jeżeli mocno się skupicie i tutaj też, jeżeli daję to komuś do wykonywania, zawsze piszę, że jeżeli nie są w stanie utrzymać brzucha, to żeby tego ćwiczenia nie robiły, bo tutaj właśnie bardzo mocno pracuje ten core, dlatego że musicie cały czas utrzymać ten cały tułów w powietrzu. I nie robicie tak, jak Wam pokazałam, to nie, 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 bo tu właśnie chodzi o to, żeby trzymać ten brzuch i wtedy zaczynacie pracę. Oczywiście brzuch musi być właśnie cały czas napięty, tak jak wspomniałam. I to możecie sobie wykonywać właśnie w paru seriach, albo na koniec treningu, albo gdzieś w środku. Kolejne takie ćwiczenie siłowe to są przysiady bułgarskie właśnie na piłce. Kiedyś Wam pokazywałam je, gdzie trzymałam się ręką tam siatki. I wtedy też te mięśnie pracują, ale nie tak mocno, kiedy puścicie. I widzicie też, że ja raczej w większości ćwiczeń nie miałam takiego problemu z utrzymaniem, bo dosyć często pracuję nad mięśniami głębokimi, ale przy tym ćwiczeniu no trzeba się namęczyć i naprawdę bardzo musicie się spiąć, żeby to ćwiczenie zrobić, więc to na pewno nie będzie dla, dla, dla początkujących, ale za to dla początkujących jest właśnie wersja z trzymaniem się, że po prostu trzymacie się jedną ręką i wtedy wykonujecie te ćwiczenie, to ćwiczenie. Tak samo fajne jest, taka, tak samo fajna opcja jest z T R X-ami, co kiedyś Wam pokazywałam i ona jest łatwiejsza, bo jednak tą nogę macie zawieszoną, a tutaj ona może Wam polecieć, więc tu podwójnie musicie, um, te mięśnie głębokie muszą pracować. I teraz jeszcze na przykład możecie, to już jest takie um, w, z obciążeniem jest już bardzo często negowane i to są przysiady na bosu, ale uważam, że jest to fajna opcja, żeby dać to do rozgrzewki przed właśnie treningiem z przysiadami, bo przy przysiadach, przy martwym ciągu, przy dzień dobry, przy wykrokach, szczególnie jeżeli macie ręce nad głową, te mięśnie głębokie będą pracować i jeżeli macie je słabe, bardzo często nie będziecie w stanie wziąć większego obciążenia, żeby zrobić to poprawnie, no bo okej, większe możecie zrobić, możecie zrobić sobie coś yy, złego, ale jeżeli macie mocne te mięśnie głębokie, no to wtedy to wszystko pozwoli Wam utrzymać, dlatego też bardzo często osoby, które idą na rekord w przykładowo martwym ciągu, ubierają pas, żeby w razie co ochronić ich. Ale właśnie takie przysiady na bosu też y, fajnie aktywują te mięśnie głębokie. I tutaj broń Boże z jakimś ciężarem. Nie, nie, nie. Tu po prostu chodzi tylko o taką rozgrzewkę, bo dużo osób też w ogóle bierze do bosu, bierze ciężar i robi z ciężarem. Tutaj tego bym nie polecała, ale już z y, ciała, obciążeniem własnego ciała jak najbardziej, plus właśnie możecie się zatrzymać też na dole, y, troszeczkę porozbijać kolana na zewnątrz. Mm. I to będzie fajne właśnie ćwiczenie jako taka rozgrzewka. Kolejne, czekajcie, bo tu patrzę, co jeszcze mamy. Bardzo popularne ćwiczenie unoszenia bioder. Większość osób twierdzi, to znaczy twierdzi, większość osób robi to z myślą o pośladkach, ale to też bardzo fajnie trenuje mięśnie głębokie, tylko że właśnie nie skupiacie się tak mocno na spięciu tych pośladków, co właśnie na spięciu tych mięśni głębokich. No i tutaj już nie robicie, nie dajecie żadnego obciążenia, tylko właśnie pracujecie bez. I to też możecie sobie właśnie wrzucić jako rozgrzewkę przed właśnie treningiem, gdzie będziecie to unoszenia robić. I teraz jeżeli chodzi oczywiście o tą deskę, no to też to jest jedno z lepszych właśnie ćwiczeń, dlatego tak dużo osób je wykonuje. No i tutaj możecie robić standardową deskę, możecie dorobić deskę w podporze, możecie robić deskę na piłce, co jest trudniejsze, bo wtedy jeszcze dodatkowa stabilizacja tutaj dochodzi. Możecie robić deskę na bosu, Możecie robić te deski boczne, bo one też będą w trochę inny sposób działać, ale dalej będą pracować te mięśnie głębokie i możecie robić właśnie deski z jeszcze wsadzaniem ręki do dołu i otwieraniem jej do góry, otwieraniem jej po prostu. I tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o deskę, to jest bardzo dużo różnych wariacji. Możecie też unosić jedną rękę i trzymać, bo pamiętajcie, że mięśnie głębokie pracują bardzo mocno w takich tych ćwiczeniach izometrycznych, czyli tam, gdzie nie zmienia się długość mięśnia, czyli właśnie deski, bo tutaj ja Wam pokazuję też na przykład te ćwiczenia, gdzie zmienia się ta długość, ale i tak wtedy te mięśnie pracują, ale właśnie przy y, tych wszystkich rodzajach planków, desek i tak dalej będą one pracować bardzo, bardzo mocno. Tylko pamiętajcie, jak, y, pamiętajcie nad dobrą postawą, nad dobrą, dobrym ustawieniem się w desce, bo jeżeli będziecie trzymać pośladki za nisko albo za wysoko, łopatki nie będą ściągnięte, y, czy będziecie patrzeć się w górze, to będzie trochę zaburzone i tutaj mogę Wam już powiedzieć z doświadczenia, że jeżeli ustawicie się dobrze, dużo mocniej poczujecie brzuch niż kiedy siedzicie, kiedy macie postawę złą. Bo jeżeli macie tyłek za wysoko albo za nisko, nie jesteście w stanie maksymalnie spiąć brzucha. Ja tutaj jeszcze bardzo lubię podwijać miednicę i wtedy jeszcze mocniej jesteście w stanie poczuć brzuch. No i to są właśnie te wszystkie deski. To, co pokazywałam Wam w, we vlogu odnośnie przodopochylenia miednicy, to jest to właśnie za, zawijanie tej miednicy i dociskanie odcinka lędźwiowego do ziemi. Tutaj też bardzo mocno te mięśnie głębokie pracują i to możecie sobie już po prostu wrzucić jako taki, takie rozluźnienie właśnie po treningu. No dobra, to nie jest takie rozluźnienie, ale fajnie to wrzucić właśnie po treningu, czy na przykład też jako rozgrzewkę, czyli może jeżeli macie... Jeżeli zaczynacie, to możecie sobie włożyć ręcznik pod y, odcinek lędźwiowy, żeby było Wam łatwiej. Y, a jeżeli nie, to po prostu możecie dociskać już właśnie do ziemi jak najmocniej, wtedy mocno spinacie brzuch, mocno pracują wtedy też te mięśnie głębokie. Y, I ostatnie ćwiczenie to takie już, żeby po prostu y, odetchnąć i żeby uspokoić swo- swoje ciało, ale dalej pracować nad mobiliza- nad stabilizacją. To jest po prostu um, ćwiczenie z bosu, układacie sobie bosu, stajecie na nim i y, tak, y, to jest, to jest ala z jogi, bierzecie wdech i głęboki wydech. Możecie to robić na początku właśnie na dwóch nogach, później możecie jedną nogę zabrać y, i robić to już na jednej nodze, wtedy oczywiście jest jeszcze ciężej. Ale pa- pamiętajcie też, że właśnie te mięśnie głębokie, one nie są tylko po to, bo to jest teraz modne i trzeba to ćwiczyć, tylko one pozwalają Wam po pierwsze utrzymać prawidłową sylwetkę. Yy, Jak najdalej odsunąć problemy z kręgosłupem, bo tak jak Wam mówiłam, to są też te mięśnie przykręgosłupowe. Przy dłuższych treningach tych mięśni głębokich ten brzuch też zaczyna wyglądać lepiej, bo jak wiecie, jeżeli ćwiczycie deskę i jeszcze mocno wciągacie brzuch, to ten brzuch się robi taki i tak się wciąga i wygląda dużo lepiej. Tutaj nie będziecie mieć od tych ćwiczeń oczywiście kraty, ale już takie fajne zarys jak najbardziej, nie mięśnie, znaczy nie, nie kraty, tylko wiecie, takie fajne, podłużne paski, to wtedy tak. I po prostu chciałabym, żebyście w tym miesiącu, nie tylko w tym miesiącu, ale już do końca e, skupiali się też właśnie na tych ćwiczeniach stabilizacyjnych, szczególnie na przykład jeżeli macie problemy z utrzymaniem równowagi w wykrokach, czy w jakichś właśnie ćwiczeniach, gdzie wchodzicie na step i jeszcze później chcecie zrobić lift na przykład. Jeżeli nie czujecie, że ta, mm, ta stabilizacja jest słaba, to koniecznie powinniście wrzucić te ćwiczenia do codziennego treningu. Mam nadzieję, że ten challenge Wam się spodobał i że będziecie z niego korzystać. Dajcie znać, czy tak będzie. E, oczywiście zapraszam Was jeszcze na grupę e, i odsyłam do poprzednich e, challenge'y, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. E, trzymam za Was kciuki i do zobaczenia za miesiąc z kolejnym wyzwaniem. Pa!